Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W czwartek, 5 czerwca, w późnych godzinach wieczornych, nawałnica przeszła przez Trzebinię, wyrządzając wiele szkód. Wiele szkód wyrządziła także w przyklasztornym parku Salwatorianów, wyrywając z korzeniami 5 drzew, uszkadzając i łamiąc wiele innych. Ale największe szkody wyrządziła na dachu naszej świątyni, Bazyliki Najświętszego Serca Pana Jezusa. W wyniku tej nawałnicy uszkodzonych zostało ponad 300 metrów kwadratowych powierzchni miedzianego dachu. Obecnie więc stajemy przed wielkim wyzwaniem naprawy tego, co uszkodzono. Nie mamy jeszcze do końca oszacowanych kosztów naprawy dachu, ale z pewnością koszt ten sięgać będzie kilkuset tysięcy złotych. Oczywiście kościół jest ubezpieczony, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że ubezpieczenie nie pokryje całości kosztów naprawy tak wielkiej powierzchni miedzianego dachu. Dlatego zwracamy się z serdeczną prośbą do wszystkich ludzi dobrej woli o pomoc w realizacji tego dzieła. Będziemy wdzięczni za każdą, nawet najmniejszą ofiarę złożoną na ten cel. Serdecznie więc prosimy o wsparcie tego dzieła i z góry za każdy dar składamy stokrotne Bóg zapłać.